Kocie Imperium to miejsce, w którym koty mają stworzoną własną przestrzeń. Nie mamy żadnych klatek, żadnych boksów. Całe pomieszczenie jest przystosowane dla nich, żeby mogły się czuć bezpiecznie, bezpiecznie się poruszać. Te, które są z nami krótko, mają czas na aklimatyzację. Te, które są dłużej, tworzą pięknie grupy społeczne.
Jesteśmy w Kocim Imperium i Wojtek ma kąpiel trzy razy dziennie.
W Kocim Imperium mamy również strefę relaksu.
Jesteśmy w Kocim Imperium. Kociaki z FeLV mają swój własny pokój.
Jesteśmy w Kocim Imperium, gdzie fifki mają swój apartament, czują się bezpiecznie i są zadowolone.